Witam, w dzisiejszym filmie pokażę, jak zamontować odpływ liniowy od początku do końca. Jeśli spodoba Ci się film, wciśnij subskrybuj i naciśnij dzwoneczek pod filmem, to pozwoli rozwijać mi swój kanał. Łazienka w stanie deweloperskim, tutaj będzie odpływ liniowy, a tutaj mamy pion i podłączenie do kanalizacji. Wstępny zarys kabiny. Terakotę zaplanowałem symetrycznie do odpływu liniowego. Będzie to koperta. Tutaj mamy linię przełamania. Wykuwam brodzik. Nadaję spadek w kierunku odpływu liniowego. Przy wykuwaniu brodzika różnie bywa. Czasem oderwie się kawał posadzki, tak jak widać tutaj. Usuwam wszystkie luźne elementy. Następnie odkurzam starannie odkurzaczem budowlanym. Gruntuję brodzik gruntem głęboko penetrującym i przystępuję do podłączenia odpływu liniowego do kanalizacji do pionu. Wstępnie ustawiam odpływ 5 mm poniżej posadzki. Potem, gdy przyjdzie terakota z klejem, spadek na gotowo uzyskam około 1,5 cm. Zatapiam odpływ liniowy w zaprawie. Zastosowałem listwy tynkarskie do ustalenia linii spadkowych. Po nich będę ściągał zaprawę.
Odpływ liniowy został zalany, pozostawiam go do całkowitego wyschnięcia. Po całkowitym wyschnięciu przystępuję do nałożenia hydroizolacji. Wcześniej ściany zostały zagruntowane gruntem głęboko penetrującym. Następnie nałożony został grunt szczepny z piaskiem kwarcowym i warstwa kontaktowa z kleju do glazury. Zatapiam taśmy uszczelniające w narożnikach, jak również taśmę uszczelniającą dołączoną do odpływu liniowego. Nakładam hydroizolację na całą strefę mokrą.
Izolacja przeciwwilgociowa została nałożona w dwóch warstwach. W tym przypadku zrobiłem ją na całej podłodze. Końcowy efekt łazienki z odpływem liniowym. Pozostaje jeszcze montaż umywalki i szafki, którą będzie wykonywał stolarz, i montaż kabiny prysznicowej, którą zamontuje firma zewnętrzna, która daje na to gwarancję. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne filmy.